W tle słoneczne centrum Modeny, miasto, w którym mieszka reprezentacja Polski do lat dwudziestu jeden, reprezentacja, która wczoraj pokonała Włochów na ich ziemi jeden do zera. I my postanowiliśmy przybliżyć sylwetkę zawodnika, który tutaj odgrywa bardzo ważną rolę w drużynie Czesława Michniewicza.
Absolutnie, jeden z kluczowych piłkarzy, jeśli chodzi o tę reprezentację. Przez La Gazzetta nazwany Il Bestione, człowiek, który został wybrany Il Migliore, a więc najlepszym piłkarzem tego meczu z Włochami. No i także w meczu z Belgią zaprezentował się znakomicie. Uchodzący za trochę bezczelnego, trochę bufonowatego, trochę zarozumiałego.
A czy tak jest naprawdę?
Mam kompletnie inne zdanie na ten temat.
Niesamowicie empatyczny człowiek, dobry piłkarz, fantastyczny rozmówca, zresztą przekonajcie się sami, Krystian Bielik zaprasza do Foot Trucka.
Niech cała Polska wreszcie dowie się, kim jest Krystian Bielik, bo my to wiemy. Kuba Polkowski, to muszę ci powiedzieć, o, chyba od pięciu, a jak zobaczyłem cię na syrence, to dołączyłem.
Kurczę, ja już cię pompuję od tylu lat, że wiesz.
No a dzisiaj już można powiedzieć, że chyba zobaczyli, że jednak mamy do czynienia z piłkarzem.
Mhm. No jak widać, Polkość się zna i <laughs> powiedziałem, że ludzie, którzy mnie oglądają w Anglii, ja gram czy w Arsenalu dwadzieścia trzy, czy, czy w League One, czy w Championship, e, mają o mnie dobre zdanie i zawsze wiedzieli, że no, Krystian e, może grać naprawdę na, na wysokim poziomie. Słuchajcie, ja nie brałem udziału w tych eliminacjach przez moje, przez moje kontuzje. E, chłopaki wykonali super robotę.
I w sumie wskoczyłeś tak, bo Bochen miał kontuzję wtedy, nie?
Zachorował, zachorował i
Chory, tak.
Zachorował, tak.
ja wiedziałem, że ja jadę i nie będę grał i to było pewne, sto procent. Ja zająłem jego miejsce na kilka.
Ale jak się okazuje, możecie grać razem, co wczorajszy mecz pięknie, pięknie
Dokładnie. Trener, trener trochę tam.
Paweł jest super gościem, zresztą musimy mu podwyższyć notę za, za wczorajszy występ.
pokazał. Właśnie, podwyższamy oficjalnie notę, bo...
Na siódemkę, bo zaliczył asystę piętą, taki no look pass jeszcze
Piętą, tak, tak.
<laughs> Tak,
piętą.
Zapomnieliśmy o tej asyście.
mówił, ale a,
Kapitalna sprawa.
Sorry Paweł, no jak była spektakularna.
a po meczu do mnie, a po meczu do mnie, ale ci dałem z tej pięty, co? <laughs> Uważam, że czuję się lepiej, jak gram w drużynie, która posiada tą piłkę i próbuje kreować te sytuacje przez większość czasu, albo, albo jest ten mecz wyrównany, chociaż ten, nasze mecze nie są wyrównane, bo to, bo to przeciwnik posiada piłkę yy, przez większość czasu i, i to przeciwnik stwarza sobie więcej sytuacji pod, pod naszą bramką.
Ale lubisz się też wpierdzielić.
Ale to pewnie, ale nie, no pewnie, to zawsze, nie, no jeżeli jest jakaś okazja, żeby komuś trochę po kostkach przejechać, czy, czy zawalczyć wręcz, czy też w powietrzu, to, to jestem do tego pierwszy.
Masz taki gen, nie? Że masz... Bo właśnie mówiłem o tym hamidle, że wychodzi też z ciebie i to jest akurat dobrze, bo tacy piłkarze są potrzebni, to ty jesteś w tej klasyfikacji technicznych
Mhm.
Hamideł zdecydowanie.
hamideł.
To jest angielska piłka, no, łączy się tą technikę z zadziornością, z charakterem na boisku i, i, i mówię, no Dla mnie to jest najlepsza liga na świecie.
I Wojtek Szczęsny nam chyba mówił, że jak przyszedłeś do Arsenalu, to ty też robiłeś wrażenie właśnie tym, jak potrafiłeś na dużym spokoju, grając na środku obrony, nawet minąć sobie napastnika, ale też Arsen Wenger chyba często zwracał ci na to uwagę, że musisz to jednak gdzieś
Że jeszcze spokojnie.
No na, na, początku, na początku, jak sobie teraz porównuję siebie do, do tych początków Arsenalu, to tam byłem, no, byłem
kontrolować.
Dzieciaczek?
dzieciakiem, dzieciaczkiem byłem jednak i robiłem to, ale nie miałem pomysłu za bardzo w głowie, co zrobię, da, co zrobię dalej. Dzisiaj zazwyczaj jak wiem, co, wiem, co chcę zrobić po tym pierwszym przejściu. Chciałem się pokazać drużynie. Byli tam obok mnie zawodnicy tacy jak Cazorla i, i, i Wilshere, Alexis, Ozil, więc to było dla mnie no, super, super doświadczenie.
Alexis.
I tak, i często, często tą piłkę gdzieś traciłem, czy, czy to nie, podanie było niecelne, ale nikt na mnie nigdy nie krzyknął, nikt mi nigdy nie powiedział, że...
Tak? A Arsen, Arsen coś... Nie, nie?
Nie, trener Wenger, nie, trener Wenger były, były takie momenty, że, że, że krzyczał Krystian graj szybciej i to nie, że straciłem, tylko po prostu rozegrałem piłkę, ale mówi, że graj szybciej, szukaj, szukaj tego podania, miej w głowie, co chcesz zrobić dalej.
Aha. Mhm.
I ja to mówiłem tak, kiwałem głową, że tak, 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 ale sobie za bardzo z tego nie robiłem.
Jest boss.
Wojtek Szczęsny wtedy był, Łukasza Fabiańskiego już nie było, już był w Swansea.
Wojtek, hmm? Łukasza nie było już, był, Podols, był Podolski przez chwilę, ale jak już przyszedłem, to on chyba odszedł. Jak pamiętam pierwsze moje spotkanie, e, jak przyjechałem do Londynu, to akurat e, Lukas, Łukasz mnie... Lukas czy Łukasz? Lukas chyba.
No, Lukas, Lukas, Niemcy powiedzą Lukas, Polacy Łukasz.
Lukas mnie przywitał e, oczywiście przekleństwem jedynym, jakie znał i, i,
<laughs> No tak.
I powiedział,
i powie, ale chyba powiedział po polsku w końcu, że następny Polak, że będę mieć...
no nie, kurwa, następny Polok w Arsenalu. On tak po śląsku, słyszałem tę historię, że było coś takiego.
Tak, coś takiego, coś tak było, coś tak, coś takiego, tak dokładnie było.
Bo...
Pamiętam jedną, e, jedną rzecz, jak byliśmy kiedyś na siłowni i trochę Wojtek pakował i
A Wojtek wiadomo, na
Wojtek pakował,
tak...
siłowni to wiesz.
powiem ci, powiem ci, jakbym go nie znał, to bym uwierzył. <laughs>
<laughs> A co, nie, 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 <laughs> okej.
Kiedyś poszedł na siłownię i złamał dwie ręce, więc wiesz.
Ale coś tam z hantelka, hantelkami się bawił, to nie...
To chyba czterokilowymi, wiesz?
<laughs> To może się rozgrzewał dopiero. No ale zdradził mi tajemnicę, nie wiem, czy to była tajemnica, ale to była chyba taka świeża sprawa. Powiedział, że się zaręczył, że się, czy się oświadczył Marinie i, i, i mówię, o kurczę, zdradzę, mówię, e, fajny
O.
Sekrety życia rodzinnego, tak.
gość, no dobra, sekrety mi jakieś zdradza, więc mówię, tak, to, to było takie, no, to było takie miłe, że...
On tak skraca dystans bardzo szybko przez to, nie?
A jednego Hiszpana poznałeś w Arsenalu dosyć dobrze i Wojtek Szczęsny nam mówił, że Santi Cazorla to taki piłkarz, który nie jest specjalnie szybki, nie imponuje szybkością, ale jest jednym z najlepszych zawodników, z jakim on miał okazję grać i trenować.
Tak, nie, dla mnie to nie, nie grałem z lepszym zawodnikiem.
Tak?
Santi Cazorla też.
Nie, nie, to nie Mesut Ozil czy Alexis Sanchez. Santi Cazorla to jest, to jest magik. Mieliśmy gierki na, na, na treningach, byłeś z Santi Cazorlą i można było powiedzieć, że, że wygrywasz mecz, bo on robił taką przewagę. Fajnie naprawdę, on też mnie przyjął, żartowaliśmy sobie. Zawsze jak wiązałem buta gdzieś, to podbiegał mnie i mnie yy, szturchał, ja upadałem, więc to były takie, to były tak, wiecie, słuchajcie, dla mnie, dla mnie, słuchajcie, dla mnie siedemnastolatka, osiemnastolatka, takie rzeczy po prostu cieszyły, że taki, taki zawodnik jak Santi Cazorla po prostu ze mną rozmawia, pyta się co u mnie, żartuje sobie ze mną albo ze mnie.
Szturchnął lekko. Takie głupie gagi, no.
E, nieraz mi coś tam krzyknął, że jestem drewniany i tak dalej, ale chyba sobie żartował, no bo no nie jestem drewniany przecież, więc nie wiem, o co mu chodziło.
Kurde, wiesz, no dla Santiego Cazorli myślę, że mało który polski piłkarz mógłby być niedrewniany, nie?
Nie drewniany, tak.
Tak na dobrą sprawę.
E, ta, ale słuchajcie, jestem tak szczęśliwy, że wrócił po kontuzji do reprezentacji.
Właśnie, bo to jest inspirująca historia.
Albo z Santi Cazorlą jak się było, albo z Perem Mertesackerem, można powiedzieć, że jak byłeś z Perem, to najprawdopodobniej wygrasz mecz, bo on ustawia tak wszystko od tyłu, krzyczy cały czas.
Mhm.
Gierka trwa załóżmy pięć minut, on krzyczy.
Mhm.
pięć minut Per Mertesacker, słychać nikogo innego. Pamiętam takie sytuacje, ja grałem w środku przed nim, piłka gdzieś na, przy lewym narożniku, jedenaście na jedenaście, a on do mnie: Krystian, co robisz? Ja mówię, co, co robię? Oglądaj, patrz w prawo, patrz w lewo, kontroluj, patrz, co może zaraz się wydarzyć. Zwykłe podanie do najbliższego. I on przyklaskuje, good, good Chris, well done, keep going, keep going. On takie, takie zwykłe rzeczy, które nie powinien mówić, ale to daje ci takiego kopa, nakręca cię, chcesz jeszcze więcej, chcesz jeszcze więcej. Ja jak mi y, jeszcze wytrzymałość pozwoli na boisku, to staram się krzyczeć do chłopaków, że brawo, że zwykłe podanie.
Nawet
Y,
To
klepnięcie czy coś, to
Dokładnie, więc
jednak cię,
są takie rzeczy, takie, to Mourinho kiedyś o tym mówił, że to
czasami, wczoraj to już mi zadyszka łapała, także już nie miałem, nie miałem z czego krzyczeć, ale jeżeli będzie wiedział, że za sobą ma lidera, który mu zawsze podpowie, czy ma plecy, czy ma czas, że będzie go ładował, tym on będzie coraz pewniejszy siebie podczas, i to tylko może, ty, tylko może y, pozytywnie zadziałać na drużynę.
jakby ciężko znaleźć piłkarza o takim profilu jak ty w Polsce.
który ma duży luz z piłką przy nodze.
Nie wiem, z czego to wynika, ale czy, czy jesteś jakimś takim, wiesz...
Zawsze, no, to wynika to z tego, uważam, że ja jak byłem w Górniku Konin, zaczynałem na, na dziewiątce, później w Lechu Poznań na dziesiątce.
A, dziewiąteczka.
Marcin Kamiński też z Konina notabene też chyba tak zaczynał.
Dokładnie, tak. I chyba też wyżej zaczynał.
Mhm.
I, i później dziesiątka w Lechu Poznań, później ósemka, później jak przeszedłem do Wronek, to już szóstka. Więc schodziłem, schodziłem w dół, ten ciąg na bramkę mi został zawsze. I nigdy nie powiedziałbym, że skończę na środku obrony, czy na tym defensywnym.
Ty też się wzorowałeś na Yayi Toure chyba, tak? Był taki okres, pamiętam, że Jaja to był twój ulubiony piłkarz.
No to był, to był mój, to był mój idol, jak...
Ale powiem ci, że da się zauważyć dużo podobieństw, jeśli chodzi o
Zauważyć podobieństwo.
No, nie, znaczy mi, mi zawsze się podobał, bo miał ten ciąg na bramkę, powie, potrafił przyjąć piłkę kierunkowo i
zachowania boiskowe. Ale właśnie z gościem na plecach, wiesz, obracać, no.
dokładnie, i tym jednym takim kontaktem, bo to był taki wielki czołg silny,
Mhm.
Mhm.
potrafił mm, przyjąć piłkę sobie trochę nawet za mocno i gość biegł, on go po prostu ręką, gdzie ty mi tu próbujesz wjeżdżać.
Kasował.
Tego samego nauczyłem się od, od Ivicy Vrdoljaka w Legii Warszawa, jak byłem.
Okej.
Gość przyjmował piłkę, próbował mu się odebrać piłkę, a on tylko tą ręką, rękę wystawiał i nic nie mogłem zrobić. I to było takie, kurczę, ciekawe czy, ciekawe czy to jest dlatego, że on jest tak silny,
Takie proste, nie?
Mhm.
czy po prostu, że ma tak już to wszystko, tak ten nawyk, że tą rękę od razu ci
Nawyk.
Timing, wiesz, w odpowiednim momencie.
wystawia i, i wiecie, więc to było takie, to jest jedyna rzecz chyba, którą się od Ivicy nauczyłem.
I mówimy, że jesteś takim niepolskim piłkarzem, jeżeli chodzi o wyszkolenie techniczne. Masz tą dużą swobodę z piłką i który okres tak naprawdę cię rozwinął w tym aspekcie właśnie?
Zawsze Skupiałem się na tej technice. Zawsze w małych gierkach, czy w zwykłej żonglerce, czy w siatkonodze, ja chciałem zawsze wygrywać. Nie było tak, że ja, jak ja przegrywałem, to się z tym nie godziłem, chciałem się odegrać i tak dalej. Um, jak ktoś mi pokazał jakąś sztuczkę na boisku, to dążyłem do tego, żeby wykonać, dokładnie, żeby jak najszybciej się nauczyć, żeby zaraz mu pokazać, widzisz, też, też to potrafię.
Żeby się jej nauczyć.
A jeżeli chodzi o moje boisko na, na moim osiedlu, na Hajmacie, to było takie boisko z siatkami dookoła i to obojętnie, powiem wam naprawdę, yy, szczerze, obojętnie czy to był śnieg, deszcz, czy yy, gorą- było gorąco trzydzieści pięć stopni, to ja byłem zawsze tam i z tymi starymi koń, yy, koniami yy, naparzałem. Oni, oni zawsze czekałem na boisku.
Ile lat starszymi?
Oj, oj, yy, z dziesięć.
No to właśnie a propos tego rozmawialiśmy z Piotrkiem Zielińskim, bo jego brat mi powiedział, że był dziewięć lat od niego, od niego starszy i Zielu chociaż był kasowany przez niego, mówi, nie, nie przychodź już, nie, nie bądź, nie,
Piotrka Zielińskiego.
Mhm.
nie czekaj. On, a, a Zielu mówi, a może kiedyś się zdarzy tak, że będzie jeden potrzebny, to ja poczekam.
To on czeka.
I się zdarzyło, tak?
I tak, i, i dokładnie, słuchajcie, na to samo czekałem, jak grali w tą Warszawę taką gier, grę, to zawsze z boku czekałem e, na rowerze z tą piłką swoją i czekałem, aż ktoś mnie zawoła, chodź Lewin, bo ja wtedy na, na mnie w Koninie Lewin mówią, a nie Bielon, tak.
Mhm. No, no, no. Lewin?
Nie wiem, skąd ta ksywka poszła, ale, ale, ale niektórzy to nawet nie wiedzą, że jestem Bielik, tylko Lewin po prostu na mnie mówią, więc...
Lewin cały czas. Proszę. Naszym gościem jest Lewin.
E, <laughs> Więc tak, więc czekało się na, te, na, ten, na ten wolny slot i, i, i jak, się, jak to się pojawiało, to wtedy wbiegałem i już nie oddawałem swojego miejsca.
Adam Lewin.
My graliśmy na Dydlanet, czyli kara, że jak przegrasz Warszawę, to masz zawodników, załóżmy czterech grało, ty byłeś piąty, na bramce kończyłeś, no i czterech ci strzela po dwa karne.
Aha.
No jak ci strzelą, to masz osiem, osiem goli razem straciłeś w tych karnych, to dydlane to znaczy robią ci piasek, robią ci górkę z piasku, tak się mówi, robi się górkę z piasku w piaskownicy, chłopaki łamią zapałkę na pół, wkładają do piasku na, na czubek i masz, mają osiem przybić piłką.
Wylane. Mhm. Mhm.
Odbiją tą piłkę osiem razy o, to, o ten piasek, o tą górkę i ty musisz buzią wyciągać, szukać,
Tej, tej
Zapałki?
szukać y, zapałki.
zapałki. <laughs>
I słuchajcie, czasami było tak, czasami było tak, jak grało się z tym, z tą lepszą ekipą, taką, która jest bardziej, która była bardziej wyrozumiała.
Wow. Wow. No tak.
Dobra, Lewin, weź tam nosem czy buzią, wy, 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 tam znajdź, ale, ale, tą, ale i, i tą zapałkę musisz już w buzi przynieść i pokazać, że wyciągnąłeś.
Ale, ale patrz, jakie ładne zęby masz dzisiaj, no.
<laughs> A znaczy, no słuchaj, no <laughs> zrobiłem sobie.
Jak rybus.
Ale słuchajcie, jeszcze dodam, że była taka druga ekipa, ci gorsi, yy, jeszcze starsi, nie dziesięć lat, ale z piętnaście lat, gdzie, gdzie ziółko, piwo i tak dalej.
Tak, już jak dorwali młodego, to...
Już, ale słuchajcie, nigdy mi nikt nie poczęstował, za co jestem wdzięczny, wiedzieli, że chłop...
Ale to wychowawcze bardzo.
Naprawdę, ale jak dochodziło do dydlanego, to nie, gdzie, Lewin, gdzie tym nosem? Do buzi piasek wypluwaj. To ja przychodziłem, słuchajcie, do domu, to ja normalnie gryzłem piasek, nie? Ale mi tam zawsze dobrze szło. To zawsze próbowali, zawsze mnie jakoś wkręcali, że co ty ręką dotknąłeś, czy coś tutaj i zawsze kończyło się, zawsze kończyło się tak, że to ja dydlałem.
To jeszcze miałeś trudniej, no nie?
A jak skończyło się tak, że nieczęsto się tak działo, że ktoś dydlał, to uciekał, czy wyjeżdżał. A ja chciałem zawsze, teraz ty będziesz chyba ten piasek wyciągał.
Brat Kuby Błaszczykowskiego mi opowiadał, Że nie ma rywalizacji, które Kuba przegrywa. Są co najwyżej rywalizacje, które się nie skończyły jeszcze. Jego, <laughs> jego, jego zdaniem.
Dokładnie. Bo nie no, przegrać to zawsze, yy, zawsze można i, i, i będziemy przegrywać w każdej dziedzinie, ale to wszystko zależy od tego, czy my przede wszystkim będziemy chcieli się odegrać. Ja uważam, że jestem typem, może to teraz trochę głupio zabrzmi, ale ja jestem typem zwycięzcy, takim, który chce wygrywać.
Kim jesteś?
Dzisiaj dziś, zwycięzcą, dokładnie. I to tak, nie, tak serio, szczerze mówię. Zawsze wszystkie gry, ja na przykład pamiętam w podstawówce, jeździłem na, na śmiesznego badmintona, chciałem być tam najlepszy.
Mhm.
Gdzieś w Polsce się utarło, że ty jesteś takim typem bezczelnym nie tylko na boisku, ale jeżeli chodzi o wypowiedzi. A my akurat ciebie zdążyliśmy już poznać i też znamy opinię ludzi, którzy są w twoim otoczeniu i oni mówią, że ty jesteś nie tylko dobrym piłkarzem, ale i bardzo dobrym człowiekiem.
Że taki trochę bufonowany.
Jestem dobrym człowiekiem, uważam.
Ty, nawet, ty nawet ponoć jakimś gościom w P K P kupiłeś bilety, jak, jak nie mieli.
Za bilet chyba płaciłeś.
A, to nie, to starsza pani była, nie miała, nie miała, nie miała pieniążków na bilet, jechała na gapę.
A starsza pani.
No i ta pani chciała ją wysadzić na, na, na następnej, na najbliższej stacji. Kosztowało, no nie, sto dwa, sto dziewiętnaście złotych. To nie robiłem dlatego, żeby to wyszło, żeby ktoś się dowiedział. Jedyna moja zła wypowiedź, która nie powinna paść z moich ust, to jest tylko i wyłącznie dwa lata temu. To powinno zostać w szatni i tyle.
Tak, to już.
I zmieniłem się, to, to, to były, to były głupie wypowiedzi, ale y, dużo było o tym, dużo się działo, dużo ludzi mnie krytykowało, jak, jak ja odmówiłem gry dla reprezentacji W osiemnaście.
Mhm.
Po prostu w tamtym momencie czułem, że, że to był turniej na Łotwie, towarzy-, turniej na Łotwie towarzyski, gdzie gramy trzy mecze w przeciągu pięciu dni i nigdy bym nie podjął innej decyzji, nigdy bym nie pojechał na tą reprezentację, bo ja wierzyłem, czułem, że odpowiednim momentem, żeby zostać i powalczyć, żeby pokazać się e, sztabowi w Arsenalu, to jest zostanie i po prostu trenowanie z drużyną.
Mhm, mhm.
I to była moja i tylko i wyłącznie moja decyzja. Wczoraj mnie e, dziennikarz coś zapytał mnie o, o, moją, o, o moją chęć grania dla reprezentacji polskiej. Ja mówię, człowieku, o co ty mnie pytasz? O co ty mnie pytasz? Ja mówię, jeżeli, to nie było...
Przyznaj się, że nie chcesz. <laughs>
No, zamurowało mnie w pewnym momencie.
Jezu.
Mówię, chłopie, o czym my rozmawiamy? Przecież przed chwilą zagraliśmy super mecz z Włochami i pytasz mnie takie rzeczy, więc to jest coś niesamowitego granie dla reprezentacji. Ja, ja nigdy nie powiedziałem, że ja nie będę grał dla reprezentacji, czy mi się nie chce i tak dalej. To był jeden turniej.
Czyli widzisz, troszeczkę od Pera Mertesackera, trochę od Ivicy Vrdoljaka, trochę od chłopaków z konińskiego Hajmatu.
Dokładnie.
Stworzyło cię to jako piłkarza.
No, taki miksik, także można powiedzieć, że cała Polska się dowiedziała, że mamy do czynienia z materiałem na kawał piłkarza, a dzisiaj cała Polska się dowiedziała, że to po prostu spoko gość, no.
No i widzicie, bardzo fajny gość z Krystiana. Ja jestem zbudowany jego postawą na boisku, postawą poza boiskiem. Jeszcze będziemy mieli naprawdę sporo radochy z gry tego chłopaka.
A wydaje mi się, że on jeszcze zagra w kilku poważnych klubach w Europie. Jesteśmy jedną rzecz wam winni, mianowicie konkurs, w którym do wygrania była koszulka Tomka Kędziory. Mieliście napisać zwrotkę dotyczącą piłkarza, na którego głosowaliście w konkursie na najlepszego polskiego piłkarza sezonu osiemnaście dziewiętnaście. Ale zwycięzcą zostaje gość, który wykonał pracę nadprogramową, bo stworzył cały kawałek, pseudonim Karpiu, kawałek Bomber.
Chyba nie brak mi odwagi, aby odkulić zarzuty i przeprosić za osądy los. Cała wina po mej stronie, alkopanny i używki, ja mogłem na piłce zrobić sos.